Wymyślenie celów do pracy gromady to jest nic innego jak jedna wielka droga przez mękę i określanie, jakie te cele mają być. Więc w tym bardzo łatwo nam może pomóc metoda SMART. A w sumie nie jest to metoda, a pewne wytyczne co do celów. Ustalamy cel naszej gromady. Zuchy będą zdobywać więcej sprawności. I moglibyśmy na tym poprzestać, ale dobrze właśnie poznać wytyczne, które nam pozwolą łatwo z tego celu zrobić to, o co tak naprawdę nam chodzi. Jakie powinny być cele? Więc zgodnie z SMARTem muszą być po pierwsze S, czyli musi być cel sprecyzowany, czyli musi być tak konkretnie określony, jednoznaczny, czyli zuchy z naszej gromady, tak, będą zdobywać sprawności, ale jakie? Sprawności na przykład we wszystkich kolorach i zuchy będą zdobywać to w naszej gromadzie, tak? Zuchy z gromady będą zdobywać więcej sprawności w wszystkich kolorach. Czyli po pierwsze musi być sprecyzowany, czyli konkretny. Musi być też cel mierzalny, M, czyli mierzalny. I tutaj wchodzi to, że my musimy wiedzieć, jak zmierzyć dany cel, jak zmierzyć osiągnięcie tego celu, w jaki sposób to zweryfikować i w jaki sposób poznać, czy się zbliżamy do osiągnięcia tego celu, czy też nie. Czyli zuchy z gromady zdobędą, i to już lepiej możemy to zmierzyć, zdobędą na przykład co najmniej po dwie sprawności z każdego koloru.
Tak, czyli już wiemy, jakie mamy miary tego. Czyli każdy zuch ma zdobyć co najmniej po dwie sprawności z każdego koloru. Przechodzimy dalej. Cele, oprócz tego, że muszą być skonkretyzowane i mierzalne, muszą być też ambitne. Czyli nie może być tak, że zakładamy sobie, że zuchy zdobędą 3 sprawności w ciągu całego roku. Bo to nie jest ani ambitne, ani motywujące, a już tym bardziej nie jest atrakcyjne. Tak samo właśnie a propos tej atrakcyjności. Jeżeli założymy, że zuchy zdobędą na przykład tylko 3 dowolne sprawności i zrobimy sobie 3 sprawności przyrodnicze, no to też nie będzie atrakcyjne dla nich. No i muszą być motywujące, czyli muszą wymagać wysiłku od naszych zuchów. A już po dwie sprawności z każdego koloru doprowadzi do tego, że będzie to atrakcyjne, bo będzie zróżnicowane, będzie motywujące, ale przede wszystkim będzie możliwe dla nich do zrobienia. Jaki cel powinien być jeszcze? Właśnie o tych możliwościach, czyli realny. Cel musi być realny do osiągnięcia. Nie możemy założyć, że zuchy z naszej gromady zdobędą na przykład po 5 sprawności z każdego koloru, no bo to przy takiej ilości i zuchy nie muszą zdobyć 40 sprawności. Muszą zdobyć po 2 sprawności z każdego koloru. Taki jest cel i wtedy jest on realny. I przede wszystkim musi być terminowy, czyli musimy mieć termin, w którym ten cel zamierzamy zrealizować. Czyli zuchy z gromadą zdobędą na przykład w ciągu 2 semestrów, tak? Albo w ciągu całego roku, albo na przykład do kolonii, tak? Zdobędą co najmniej po 2 sprawności z każdego koloru. W ten sposób jest określony dokładny termin realizacji tego. Tak? I w ten sposób tworzymy nasze cele. Tu na przykładzie naszej te. Czyli po kolei, jeszcze raz. Cele muszą być sprecyzowane, czyli S, czyli muszą być konkretne, jednoznaczne, żeby nie dały pola manewru.
Muszą być mierzalne, czyli musimy wiedzieć, w jaki sposób będziemy mogli zweryfikować to, czy ten dany cel osiągnęliśmy i konkrety w danym celu. Musi być ambitny, żeby postawił w miarę wysoko poprzeczkę i nie był takim słabą rzeczą, żeby nie został po prostu zignorowany. Musi być realny. Jak już jest ambitny, to jest też zagrożenie, że pójdziemy za daleko, więc musi to być cel realny. No i na koniec musi być termin wykonania danego celu. I wtedy będziemy mieć cele takie, o które tak naprawdę chodzi. Czyli SMART cele, czyli takie akuratne.